Z traktorkiem?
Tak.
No to włączaj no.
Pokaż traktorka. Tak. Witamy w ekstremalnych rzeczach.
Witamy serdecznie.
O, tam traktorek taki jeździ.
Bo majster tutaj.
Dlatego buczy.
Majster tu przywozi towar na zlot. Jak? Za chwilkę.
Za chwilę. Słuchajcie.
Nagramy szybko tylko unboxing.
Traktorek pojedzie, będzie ciszej. Słuchajcie, mamy tutaj dwie wyrzutnie od MAXSEMA z Asa Gorzów fajerwerki.
Tak. Tak jest.
Słuchajcie, jedna jest trail, 49 strzałów. 49 strzałów. 35 metrów, a gdzie ona ma opis? Ty? Ja nie mam opisu, a mam opis, dobra.
Ja zaraz też powiem.
F3. 49 strzałów, tak jak powiedziałem. Neku ma 906,5 grama, 30 mm. Zobaczymy.
Teraz moja kolej, tak?
Tak.
Moja nazywa się The Best. The Best, czy jakoś tak.
The best, no.
The Best, kategoria F3, kaliber 30, rok produkcji 2022.
A moja jeszcze wstąpnie? Tak samo, 22.
906,5 grama neku, tak samo.
Tak samo mają.
No, ogólnie prezentują się tak, ląd podstawowy, rezerwowy mamy.
Tak jest, dokładnie.
Szczerze powiem Ci, że fajnie to wygląda w tym pudełku.
No.
Więc zobaczymy, jak one będą strzelać i ocenimy je.
Tak.
Chyba też je ocenimy w skali.
No, ocenimy.
Zobaczymy po prostu.
A po prostu wy oceniacie sami, jeżeli wam się spodobają, to na Asie Gorzów fajerwerki macie je w sprzedaży, także tak jest.
Tak. Kod QR do zeskanowania też jest.
Tak.
Także widzimy się na polu bitwy, nie będziemy przedłużać.
Tak jest. Zapraszam.
Trailer. No, no, no.
No, ale jakie to jest?
Ładna.
Dobrze, dobrze.
Ocencie sami w komentarzu.
No.
The best, Maxem.
Maxem the best.
Dawaj! Jesteś lepszy!
Chrisu, Chrisu.
Uhu! Także widzowie, ocencie sami w komentarzu. Szczerze, dla mnie bardzo fajne.
Jarek.